W sobotę trzydziestego pierwszego sierpnia Nowa Lewica w Lubaniu zaprasza na festyn rodzinny z okazji pożegnania wakacji.
Chciałbym w sposób szczególny i z wielką radością zaprosić mieszkańców Lubania, a w szczególności dzieci i młodzież, na kolejny już festyn pod nazwą Pożegnanie wakacji. W tym roku formuła jest troszeczkę rozszerzona, ponieważ organizuje to Rada Powiatowa Nowej Lewicy, Polski Związek Chórów i Orkiestr Oddział Dolnośląski we Wrocławiu, Stowarzyszenie Młodzi dla Lubania, Urząd Miejski włączył się w te obchody, Łużyckie Centrum Rozwoju, jak również Miejski Dom Kultury. trzydziestego pierwszego sierpnia tego roku, czyli w przyszłą sobotę, w godzinach od godziny dwunastej do osiemnastej, wiele atrakcji za darmo dla dzieci i najmłodszych, jak również i dla dorosłych. Będzie muzyka na żywo, będzie bogaty catering, będzie pokaz wozów bojowych Państwowej Straży Pożarnej oraz nauka udzielania pierwszej pomocy. Straż Graniczna będzie się prezentować ze swoim sprzętem oraz charakterystyką służby Straży Granicznej pod kątem ewentualnie przyszłego naboru funkcjonariuszy do tej jednostki. Będzie catering dość bogaty. Dla dzieci wata cukrowa, popcorn, gofry. Dla dorosłych będzie wojskowa grochówka, ale tym razem z kuchni polowej Ochotniczej Straży Pożarnej Grabieszyce. Będzie jakaś kiełbaska z rusztu, będzie bigosik, także ta oferta jest dość bogata. Ponadto dla dzieci mamy oprócz dmuchańców, na których dzieci będą się bawiły, tak jak już powiedziałem, za darmo, będzie również zabawa piana party, czyli środek taki specjalny, który tworzy potężne zwały piany i dzieciaki w tym będą tam sobie buszowały, bawiły się i tak dalej. Będzie zabawa w kolory. Dzieci w ramach konkursu i różnego rodzaju e, zabaw będą wygrywać nagrody w postaci właśnie tych, tych kolorów i różnych przeróżnych innych rzeczy do wykorzystania w obrębie rynku, tam gdzie będzie się odbywała impreza. Ponadto taką ciekawostką jest to, że mamy pana, który jest szczególnie uzdolniony, jeżeli chodzi, bo jest to drwal, ale który rzeźbi przepiękne postaci i zwierzęta z bali w drewnie piłą motorową. Warto coś takiego zobaczyć i, i zapamiętać, że, że coś takiego w Lubaniu się po raz pierwszy wydarzyło. Będą animatorzy kultury, którzy będą e, uczyć dzieci rękodzieła, czyli robienie biżuterii na własnym sumptem, e, będą tatuaże, będą zaplata- będzie zaplatanie warkoczyków, gry, konkursy, zabawy. I oczywiście to, co mówiłem, oprócz dmuchańcy, jeszcze będziemy dzieci nagradzać e, różnego rodzaju łakociami, słodyczami, owocami. To będzie powszechnie roznoszone po rynku, rozdawane. Na pewno nie pominiemy żadnego dziecka. Bardzo serdecznie zapraszamy mieszkańców Lubania, powiatu lubańskiego, a szczególnie gości, którzy odwiedzają nasze miasto w ten weekend, ponieważ zależy nam na tym, żeby jak najlepsze wrażenia wynieść z pobytu w Lubaniu.